Ciężko nam się dzisiaj grało, ciężko było się przebić przez dobrze zorganizowaną defensywę drużyny z Barcic. Próbowaliśmy lewą stroną, prawą stroną. W końcu się udało, strzeliliśmy bramkę, wszystko wydawało się, że już idzie po naszej myśli. Niestety po naszym błędzie straciliśmy bramkę na jeden jeden i mecz się zaczął od nowa. Jednak byliśmy konsekwentni w szatni, w przerwie powiedzieliśmy sobie, że musimy grać dalej swoje, nie przejmować się tą bramką i, i w końcu się udało strzelić tego gola na dwa jeden. Szkoda nerwowej końcówki, bo powinniśmy ten mecz skończyć, drużyna z Barcic się odkryła, powinniśmy ich skontrować, niestety się nie udało, ale cieszą trzy punkty.
Jakie nastawienie przed kolejnymi spotkaniami?
Nastawienie jest bardzo dobre, ta passa zwycięstw nakręca nas z każdą kolejką i, i będzie dobrze.
Grupa Azoty. Główny partner klubu sportowego Z K S Unia Tarnów życzy niezapomnianych emocji sportowych z udziałem tarnowskich piłkarzy.